W naszym mieście funkcjonuje Rzeszowska Rada Seniora. Nie wszyscy o niej wiedzą, a tak naprawdę jest to organ, który działa na rzecz seniorów w naszym mieście. I dzisiaj, w związku z tym, że w sierpniu odbyły się wybory do kolejnej kadencji Rzeszowskiej Rady Seniorów, porozmawiam z przewodniczącą Barbarą Stafiej.
Witam Państwa.
Co robi Rada Seniorów? Jak to wygląda w takiej funkcji tych działań, które Rada Seniora robi i na rzecz właśnie seniorów?
Zgodnie ze statutem, według którego nasze działania się odbywają, Rzeszowska Rada Seniorów integruje środowiska, pobudza aktywność seniorów z różnych części miasta, integruje, aktywizuje oraz próbuje integrować działania na poziomie miasta. Różnimy się właśnie tym od klubów seniora, że nie prowadzimy sami jakiejś działalności kulturalnej na przykład, czy sportowej, natomiast działamy na różnych polach w tym celu, żeby te działania miały sens, żeby jakby niwelować wszelkiego rodzaju problemy, które nam zgłaszają seniorzy. Także wszelkie propozycje, wszelkie uwagi, które Państwo macie do funkcjonowania seniorów w mieście, do ich roli, czego im brakuje, na co może dotychczas miasto nie zwraca uwagi, to prosimy kierować do nas, do Rady Seniorów, która funkcjonuje, działa w środy. Mamy dyżury od godziny 12 do 14 lub według harmonogramu, który mamy tutaj i na stronie internetowej Rady Miasta, Urzędu Miasta, przepraszam, można znaleźć terminarz. Zapraszamy również do udziału w obradach Rady Seniorów z głosem doradczym, z głosem inspirującym. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Jednym z działań Rzeszowskiej Rady Seniora są również senioralia.
Senioralia to jest nasz taki sztandarowy program od ubiegłego roku. Mamy zamiar go kontynuować w następnych latach. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że to tworzy płaszczyznę, gdzie się seniorzy spotykają, integracji, nie tylko z podziałem, tak, nie tylko z podziałem na uniwersytety trzeciego wieku, które w Rzeszowie funkcjonują, mogą w tym uczestniczyć również osoby niezrzeszone.
Integracji, czasami odświeżenia kontaktów.
Także serdecznie zapraszamy, bo dzięki temu odświeżamy właśnie znajomości, dzięki temu możemy uczestniczyć w bardzo ciekawej propozycji na skalę masową w sumie, bo 30 dni, każdego dnia co najmniej kilka wydarzeń się dzieje i mam wrażenie, że część seniorów w ogóle z tego sobie nie zdaje sprawy, a my dostaliśmy, proszę Państwa, na 30 dni władzę w mieście i wykorzystujemy ją w pełni po prostu.
Coś się dzieje. Transmisję z przekazania klucza robiliśmy. Jest to udokumentowane, także śmiało możecie rządzić. Za nami połowa miesiąca, więc tych wydarzeń już było, ale będzie jeszcze dużo przed nami. Każdego dnia właśnie coś się dzieje. Tutaj z Napomnę o takiej fajnej i ciekawej inicjatywie, która rozpoczęła rok temu, czyli o tych potańcówkach seniorów.
Tak.
Z racji, że wy jesteście tutaj w Rzeszowie młodzi duchem, więc one bardzo hucznie od tamtego roku funkcjonują. Jak te potańcówki wyglądają?
Wyglądają bardzo radośnie, pokazują, ile dobrego samopoczucia można wynieść z takiej, tak, ale wynieść takiego samopoczucia, bo się ludzi spotyka, bo się człowiek wyskacze, nie ma okazji na co dzień, prawda?
Ile tej energii.
Także senioralia dla tej grupy, która zechciała z nich skorzystać, są bardzo potańcówki w ramach senioraliów, a później w Zespole Szkół Mechanicznych. Te osoby bardzo chętnie uczestniczą, bardzo sobie chwalą, także do potańcówek zachęcamy, ale chcemy też podkreślić i chciałabym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na inne elementy programu. Można je znaleźć na stronie Urzędu Miasta, wpisując Senioralia 2019. Tam jest zarówno terminarz, czyli dzień po dniu można zobaczyć, co się wydarzy, a równocześnie są też podzielone tematycznie, czyli można od razu wskoczyć w zakładkę, która nas interesuje. Czas ucieka rzeczywiście, dni już nie zostało wiele, więc bardzo zachęcamy do uczestnictwa.
Pogoda jest ładna, więc też można chętniej, więcej można skorzystać, ponieważ zawsze chętniej wychodzimy z domu przy takiej pogodzie.
Tak. No i muszę powiedzieć też, że zaznaczyć, że w dużej mierze Dom Kultury Rzeszowski uczestniczy, współuczestniczymy razem z nim i z Towarzystwem Przyjaciół Rzeszowa. Także wiele rzeczy się dzieje w filiach, mamy okazję poznać te obszary, do których nie docieraliśmy często jako seniorzy, wzajemnie się poznać. Bardzo do tego zachęcam.
Informacje, tak jak wspomnieliśmy, na stronie Urzędu Miasta Rzeszowa można znaleźć je w Wydziale Zdrowia.
Tak?
Jest również głos seniora, tutaj, który będziemy o nim, zrobimy odrębny program, żeby przedstawić mieszkańcom naszego miasta i tutaj naszego regionu głos seniora.
Mhm.
Trochę powiemy o Ogólnopolskiej Karcie Seniora, to jeszcze zrobimy odrębny program.
Właśnie.
Więc dla seniorów tak naprawdę jest bardzo wiele różnych ciekawych inicjatyw i jak wspomnieliśmy na początku, również warto się zainteresować Rzeszowską Radą, czasami przyjść, powiedzieć o tym, co można byłoby ciekawego zrobić, jeżeli może macie Państwo jakieś pomysły.
Mhm. No.
Zapraszamy serdecznie, Rzeszów, Rynek 7.
To oczywiście i w środę, prawda? I chcę jeszcze powiedzieć, że zachęcam wszystkich seniorów, którzy są zawsze niezawodni, żeby zainteresowali się rzeszowskim budżetem obywatelskim, ponieważ jest tam wiele projektów, szczególnie w tej części społecznej, które wychodzą naprzeciw potrzebom naszym, czy też potrzebom współpracy międzypokoleniowej. Więc zachęcamy do aktywnego udziału. Można to zrobić poprzez stronę internetową rbo.rzeszow.pl albo we wszystkich galeriach, w których są punkty obsługi mieszkańców. Zapraszamy i zachęcamy.
Czyli jeszcze kilka dni do 20 jest głosowanie, jeszcze mamy czas, żeby oddać głos, żeby mieć wpływ na to, co się dzieje ciekawego w naszym mieście, a tutaj szczególnie w kontekście seniorów.
Tak.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję.